Papa! No, tu coś mokro, panie. Co to lało?
A, to... No nie wiem. Możliwe, że coś pokapało, bo...
Bo wieczorem miał... Aha, no przecież padało jak ten, jakbyśmy przy ognisku siedzieli.
No, coś
No dobra, ludziska, my sobie wyjeżdżamy z naszego pobytowania w studziennie. Tutaj podziękowania dla Tomka z kanału Tomiag i dla jego żony Eli za ugoszczenie i pomoc. No było fajnie, no ale trzeba wracać do domu. Jeszcze sporo kilometrów przed nami. Ogólnie tu na miejscu jakichś wielkich kilometrów żeśmy nie zrobili, tak można powiedzieć. Bo to nie był jakiś taki wielko e, kilometrażowy wyjazd, ale ja się czuję najeżdżony, nie wiem jak ty, Siekier.
Ja też.
No, także wydaje mi się, że to te drogi, te widoki, zakręty nam tutaj jakby zastępowały same kilometry takie czyste, więc ja się czuję najeżdżony, spełniony. Także super było. No a jeszcze kawał drogi przed nami, więc też jeszcze coś zobaczymy, obejrzymy. Jedziemy. Czyli teraz sobie dojeżdżamy do Lądka Zdroju, nie? Przez Białą Wodę. Też piękna trasa. Zakręta. O, o, o. Uwaga. No tak to ja mogę jeździć.
Kurwa mać.
Ci, ej. Jak się umawialiśmy?
Sorry.
No. Na trójeczce i tridencik odjeżdża. To jest fajny motocykl.
Wyciąg, oscypki. Idziemy kupić?
Żywej duszy nie ma.
No, raczej. Jest turysta. O, tam jakaś imprezka większa. Tu pewnie widoczek będzie. No, troszkę jest widoczku. Imprezka jest, widoczek jest. I są zakręty. O. Ohoho. Oh yeah. Oh yeah. No nie, proszę pana, to był dobry wybór ta droga.
To był mój pomysł.
Tak? No dobrze, niech będzie. Ty. Opony.
No, ty człowiek, że mi się coś kojarzy, że to tutaj coś jakiś motor, motorsport się odbywa.
Ale to tu przecież to musi być. To masz jeszcze automobil ziemi kłodzkiej pewnie, czy coś, A Z K. No nie, ale to to na, na bank to jest ten wyścig górski, ty popatrzysz się, no. No, no to zaś coś odkrywczego. Te betony tu nie są z przypadku.
Znaczy,
No, chyba ci się nawet zatrzymał, co?
no, taki grzeczny był.
No, grzeczny, grzeczny. Sienna! Panie, Sienna!
No,
No.
już wszystko wiemy.
Teraz już wszystko wiemy. To o tym mówili, ten Mirek mówił o tej Siennie, nie? To oni tutaj byli. Kopalnia złota. No to teraz jedziemy już sobie na Złoty Stok. Z tego lądka. Oglądałeś kiedyś tego gościa, co ci mówiłem, co tam do ludzi tak woła? Hej, Chester, Chester, hej, James! I do wszystkich tak samo. Wiesz, nikogo tam nie zna, a wszystkich siema, znaczy ten yo, Chester! Tak jakbyś jechał i do wszystkich, wiesz, siema Andrzej! Żeby się zastanawiali, wiesz, o co chodzi, nie? Dobry jest gościu. Kurde, złoty stok w lewo. Fuk! Czyli jednak nie robimy mnie w ciula. Wracamy, panie. Dobra, tu co można objechać ten trójkąt. Tu i tu.
Specjalnie zrobione dla tych, którzy przegapią skręt na kurwa Złoty Stok.
Tak jest. Dokładnie. Ty, o co tu chodzi? Wyjaśnisz mi to?
Nie.
I czemu my w kółko jeździmy? Wyjaśnisz mi to?
To było skreślone, że...
Oni wracają, bo się nie dało przejechać, czy jak? <laughs>
Nie wiem.
No, coś musi w tym być, że to poskreślane, nie?
Raczej.
Tylko co? Patelnia w lewo jakby co? Jakbyście to interesowało. Ale taka dziurawa. Bo raczej bym na kolana tu nie schodził. Odhamuj się. O. A tutaj teraz po lewej będzie ten pomnik. O kurcze.
No, to no jest.
No, czyli to tutaj. Pomnik Mariana Bublewicza w Orłowcu.
No zaśpiał.
Bardziej kamyczki bym powiedział. No teraz piach. Dobra, on nas puszcza.
Nie.
No przynajmniej czyste to tu jest.
O, tu jest czyściutko.
No. Ja nie czaję, skąd tam ten syf. I że tego, wiesz, nie da się co, nie da się tego posprzątać? No to jest dziwne trochę dla mnie. No, ale tu spoko. No dobra, no jest złoty stok.
Nie przekreślone.
Nieprzekreślone. No i o co tam chodziło całą drogę? Zaraz się przekonamy, czy przejedziemy i wyjedziemy tak jak myślałem, czy będziemy musieli coś kombinować. Dobra, i teraz tu tego szpica musimy zrobić. Aha, tutaj coś jest, widzisz? Tylko czy chyba nie chcesz mi powiedzieć, że z tego powodu poprzekreślali znaki. Że tam pięćset metrów jest nieprzejezdne, no bo tak to wygląda, jakby pięćset metrów nieprzejezdne. O, a tak to sobie po, po kostce pojeździmy. Parak fajnie. Paraka fajna wycieczka.
Wszystko, co byś nie chciał. Piach, kostka.
Po złotym, tak jest. Złoty stok, czyli złoto. Jest, świetnie.
Sto.
Ale stop do czego tu jest? Gdzie, gdzie ja się mam zatrzymać? <laughs>
Żeby ci to za... Nie wiem.
Dobra, zdaje się tu. Tu musimy to poobjeżdżać tak do kwadratu i powinniśmy wyjechać po drugiej stronie Złotego Stoku. O, jaka fureczka.
No kurde, coś tam.
Co to za fureczka?
Ford T chyba.
No, fajne. No i to mamy w gratisie taki przejazd przez centrum Złotego Stoku. Do kwadratu sobie pojeździmy trochę. Co to? Zakłady tworzyw i farb. Mhm.
No już niezbyt czyta.
Trochę chyba nieczynne to. No i szas pras i panie na Nysę.
Jest.
Ale jeszcze nie tu, tylko tu.
To byśmy też chyba przejechali.
Chyba tak. No, dokładnie. W końcu kawałek prostej drogi.
No, nareszcie.
<laughs> Ile można skręcać? Aaaa! Do pożygu z tymi zakrętami.
Tęskniłeś trochę.
No. Na razie po suchym jeszcze, no. Ale tam jest jakoś tak dziwnie trochę.